Jest dla mnie ogromną przyjemnością, iż mogę powitać dziś Państwa na spotkaniu, które szef Akademii Rozwoju Filantropii nazwał Festiwalem Aktywności Społecznej, w którym spotykają się trzy różne finały. To 15-lecie programu Działaj Lokalnie, finał obecnej edycji programu LokalnePartnerstwaPAFW, a także finał konkursu o tytuł Społecznika Roku 2015 organizowanego przez tygodnik Newsweek Polska. Wyróżnienie w konkursie o tytuł Społecznika Roku 2015 tygodnika Newsweek Polska otrzymuje Martyna Kaczmarek, założycielka i prezes Fundacji Dzień dla Życia. Jacek Gaworski, szermierz, założyciel i prezes Fundacji Pomóż Walczyć o Życie. Władysław Ornowski, założyciel i prezes Fundacji Pomocy Społecznej na Rzecz Dzieci, Pan Władek.
Moja fundacja zajmuje się promowaniem idei krwiodawstwa, transplantacji, także walczymy tak naprawdę o życie ludzkie, ale oprócz tego szerzymy też bardzo samą ideę wolontariatu i bycia społecznikiem wśród młodych ludzi. I to jest dla mnie niezwykle ważne, bo ja wiem, ja sama jestem bardzo młoda, mam 20 lat i też kiedyś potrzebowałam takiej inspiracji.
Tytuł Społecznika Roku 2015 tygodnika Newsweek Polska otrzymuje ksiądz Andrzej Augustyński, założyciel, przewodniczący zarządu Stowarzyszenia Siemacha, a także założyciel i prezes Fundacji Demos. Tytuł Społecznika Roku 2015 tygodnika Newsweek otrzymuje pan Piotr Pawłowski, założyciel i prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Integracji oraz Fundacji Integracja. Ci ludzie, którzy zajmują się nami, pomagają sąsiadom, pomagają innym potrzebującym, czynią po prostu świat lepszym, pomagają, a więc komuś jest lepiej. No a po drugie roztaczają wokół siebie taką fajną aurę i mają sobie dobrą energię, która promieniuje, więc dzięki temu ludziom jest lepiej i samopoczucie ludzi wokół jest lepsze, tak po prostu.
Bez wielkich słów. Co wam daje praca społecznika? Ksiądz Andrzej Augustyński.
Najprościej daje mi poczucie spełnienia.
Tego, że jestem tu po coś, że każdy dzień ma sens.
To, że ciężko pracuję, ja po prostu uwielbiam tę pracę i myślę, że wszyscy, którzy tutaj siedzimy, jeśli możemy dołożyć swoją cegiełkę do zmiany i poprawy świata, to myślę, że czujemy się spełnieni.
Tak jak przy promocji społeczników wspiera nas Newsweek, wspierają nas media, wspierają nas różne środowiska. Tak w organizowaniu lokalnych partnerstw wspiera nas Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności.
Od 2009 roku w czterech edycjach programu LokalnePartnerstwaPAFW zawiązało się 30 koalicji, których działania objęły swym zasięgiem ponad 70 gmin. Łącznie we wszystkich projektach wzięło udział ponad 400 organizacji pozarządowych, władz samorządowych, lokalnych firm i mediów. Sukces programu LokalnePartnerstwaPAFW to zasługa tysięcy społeczników w całej Polsce.
W partnerstwie warto działać, warto pokazywać, że w grupie siła. Partnerstwo daje wiele możliwości. Partnerstwo pozwala na łączenie zasobów różnych podmiotów, różnych osób. Partnerstwo to taki element, którym pokazuje, że większość działań bez tego partnerstwa mogłoby być niezrealizowane.
Sam cały czas uważam siebie jako osobę pochodzącą ze społeczeństwa obywatelskiego i ja wiem, co to znaczy działalność na rzecz lokalnej społeczności. Ja wiem, co to znaczy rozwiązywanie problemów, zmaganie się z administracją, biurokracją i jak to jest ważne dla nas samych, żebyśmy się mogli realizować, rozwijać, aby różne inicjatywy podejmować i zmieniać otaczającą nas rzeczywistość.
Jeszcze kilkanaście lat temu niewiele osób rozumiało, co oznaczają takie pojęcia jak kapitał społeczny, dobro wspólne czy lokalne partnerstwo. W 2000 roku, określając główne obszary działalności programowej, Rada Dyrektorów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności uznała, że to właśnie rozwój lokalnych społeczności oraz aktywizacja do wspólnego działania mieszkańców wsi i małych miejscowości wymaga szczególnego wsparcia. W tym samym roku ruszyła pierwsza edycja ogólnopolskiego programu Działaj Lokalnie. W ciągu 15 lat zrealizowanych zostało ponad 7,5 tysiąca projektów aktywizujących społeczności, co służy budowie kapitału społecznego. Wzięły w nich udział blisko 3 miliony mieszkańców z prawie 600 gmin w całej Polsce. Działaj Lokalnie to jedyny ogólnopolski program, w którym dotacje przyznawane są na poziomie lokalnym przez sieć ośrodków Działaj Lokalnie. Od 2004 roku sieć ta powiększyła się z 15 do 60 organizacji. W ciągu 15 lat na realizację programu Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności przekazała blisko 40 milionów złotych. Prawie 27 milionów złotych pozyskały do programu ośrodki Działaj Lokalnie i ich grantobiorcy.
Kiedy pracowałam przy programie Działaj Lokalnie, największą satysfakcję dawało mi to, gdy widziałam, jak ludzie rozkwitają i jak się zmieniają.
Wyzwalanie społecznej energii to przede wszystkim duża radość tego, że ludzie mogą zrealizować sobie pomysł, który sam wymyślili. Każdy wkłada tą swoją cegiełkę do danego projektu i oni czują za to później wspólną odpowiedzialność.
Największą nagrodą było to, że po zakończeniu tego projektu dzieciaki do mnie przyszły i po prostu powiedziały: Karol, to były najlepsze wakacje ever. I to po prostu było najlepsze.
Chciałbym bardzo serdecznie tutaj podziękować. Podziękować i ośrodkom Działaj Lokalnie, i Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, i wszystkim liderom, partnerstwom, naszym partnerom medialnym, Newsweekowi, jednym słowem wszystkim Państwu, którzy są tutaj na tej sali, bo dzisiaj jest nasze święto i naprawdę możemy być dumni z tych dokonań. I bardzo, bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję.